Mój dziewiąty dzień w Warszawie był naukowy. Część pierwsza. Dzisiaj jest środa, 20 marca 2024 roku. W drugim z dzisiejszych wpisów podzielę się kilkoma swoimi wczorajszymi doświadczeniami ze stolicy Polski. Około pierwszej po południu postanowiłem szukać książki Malezja, którą napisała najlepsza nauczycielka języka polskiego na stronie Italki Monika Karlińska. Pierwotnie zamierzałem szukać tej książki na środku PKiN, ale okazało się, że poszedłem do Złotych Tarasów. Po raz pierwszy w Warszawie wszedłem do takiego naukowo wyglądającego budynku, którego sufit wygląda, jakby z przyszłości. Okazało się, że w tym centrum handlowym znajduje się księgarnia Empik, w której kupiłem tę książkę. Po zakupie tej książki poprosiłem doradcę klienta Klaudię, aby miała wspólne zdjęcia zrobione ze mną. Około trzeciej po południu po raz pierwszy wszedłem do Centrum Nauki Kopernik, w którym znajduje się mnóstwo ciekawych, fascynujących i znaczących przedmiotów, urządzeń oraz wynalazków, które można obserwować oczami, lub nawet z którymi można wchodzić w interakcję palcami. Wydawało się doskonałym miejscem do pogłębienia wiedzy dotyczącej nauki dla zarówno dorosłych, jak i dzieci. Niestety większość przedmiotów znajdujących się w różnych kątach tego centrum nie okazało się przystępnych do zrozumienia. Pomimo tego na samym parterze już zauważyłem wiele ciekawych rzeczy do obserwowania i zbadania. Na przykład fontanna powietrzna, nad którą nieustannie unosiły się dwie szarfy, wydawała się jednym z fascynujących urządzeń, które przyciągnęły moją uwagę. Natomiast wydawał się przyciągać najwięcej uwagi humanoidalny robot, który potrafił odpowiedzieć na jakiekolwiek pytanie, które zadała osoba mówiąca do mikrofonu, a naciskająca i przytrzymująca przycisk jednocześnie. Spróbowałem zadać mu pytania po polsku, a także po angielsku. Ucieszyłem się, że potrafił odpowiedzieć na moje pytania, które zadałem po polsku, a nawet poruszył się po głowie po wysłuchaniu pytań, więc wyglądał jak prawdziwy człowiek.